Jak wam się układa z Martą? Nie układa.
Witam wszystkich. Dzisiaj, dzisiaj poodpowiadamy na pozostałe pytania, jakie ostatnio nam zadawaliście. Głównie będą to pytania odnośnie hodowli szkockich krów. Jest ze mną Marta, którą, którą odwożę na pociąg i mamy teraz troszkę czasu, żeby właśnie porozmawiać. I jest to świetny moment, żeby Wam odpowiedzieć na, na resztę pytań. Także wydrukowaliśmy je i Marta będzie mi czytała, a ja będę w trakcie drogi odpowiadał.
Moje pierwsze prywatne pytanie, czy lubisz, jak do ciebie mówię farmer? Powiedziałeś, że nie. <laughs> Jak mam do ciebie mówić? Ejże Pawle. Dobrze.
Ejże Paweł. <laughs> Może być farmer.
E, dobrze. Dokonałbyś podsumowania zeszłego roku i podzieliłbyś się planami na ten, zwłaszcza w kwestii hodowli. Tylko skupiaj się też na jeździe, dobra?
Tak, tak. No zeszły rok był fajny, bo w kwestii hodowli. W kwestii hodowli powiększyło się stado i to dosyć znacznie. Z siedemdziesięciu sztuk jest teraz dziewięćdziesiąt. Założyłem też trzecie stado, czyli dziewięćdziesiąt sztuk w trzech stadach. Właśnie mamy teraz, mijamy jedno. To największe. Mają jeszcze jedzenie?
Uuu, moją coś już tak doskonale.
No kończą. Jak będę wracał, to im dam nowe baloty. I sprzedałem wszystkie jałówki, jakie się urodziły w poprzednim roku. Kilka reproduktorów. No i e, wszystko było dobrze. Żadna sztuka nie zdechła. Wszystkie cielaki były zdrowe. Także jestem zadowolony z tego minionego roku i myślę, że ten będzie też dobry, dobrze, dobry.
No, o ile nie przyjdą te mrozy, dobra. Chociaż one nie będą miały wpływu.
Mrozy nie przeszkadzają.
Higiena Highlandów, jak ona wygląda? Nie da się ukryć, iż jest to dość czysta rasa w porównaniu do na przykład naszej rodzimej. No bo nie siedzą w błocie, w stem, w stodole, nie?
Tak, to jest główna właśnie różnica, że e, zwierzęta w przyrodzie też są czyste, ponieważ one nie są zamknięte w jakichś pomieszczeniach, gdzie mogą się pobrudzić, tylko chodzą sobie po polu, po, po lasach i ocierają o, o drzewa, o gałęzie i są takie czyste. Highlandy właśnie są, przebywają cały rok na dworzu i, i one się nie brudzą.
Jak wam się układa z Martą? Nie układa. <laughs> Układa. No dobrze się układa.
Dobrze.
Spędzamy dużo czasu razem. <clears throat> Spędzamy też czas w Warszawie, trochę tu.
Tak. Marta była u mnie na święta. Spędziliśmy razem Sylwestra, później pojechaliśmy w góry.
Jaki jest koszt rozpoczęcia hodowli Highland Cattle? A to takie pytania były no drugorzędne.
O, koszt, o koszcie chyba mówiłem, no zakup stada i ziemię. Najważniejsza przy takiej hodowli to jest własna ziemia, bo jak E, jak ktoś chce zaczynać bez niczego, to będzie miał potężne koszty, żeby kupić teraz ziemię, ogrodzić to, kupić stado, no to myślę, że taka inwestycja się nie zwróci w przeciągu wielu lat.
Czy łowisz ryby, a jak tak, to jaka ryba jest największą, którą złowiłeś?
O.
Martka jest największą rybą.
<laughs> Tak.
<laughs> Jaką ci się na wędkę udało złapać?
Nie. Tak, e, na siatkę, bo tam było dużo rybek wtedy. <laughs> Ale to powiem na to pytanie, bo teraz nie łapię ryb, bo e, no za bardzo e, nie mam na to czasu, wolę inne rzeczy robić. Ale jak zbuduję staw, no to wtedy tem, tam będę chciał, żeby, żeby były ryby i na pewno od czasu do czasu będę sobie coś tam łapał, żeby zjeść taką rybkę, nie?
A łowiłeś kiedyś?
No w dzieciństwie łowiłem. Miałem, nawet zorganizowałem zawody.
To podobno bardzo tak uspokaja.
Zorganizowałem zawody kiedyś w łapaniu ryb.
Na co zwrócić uwagę przy zakupie szkockiej krowy?
Na pewno na jej zachowanie, czy jest spokojna, czy nie jest agresywna, czy nie boi się ludzi. Na jej wygląd, posturę, kolor sierści, czy jest dobrze zbudowana, czy ma dobre papiery, czy jest sto procent rasy, czy wiemy, czy znamy ich, jej przodków. Także dużo rzeczy. Ale najważniejsze to jest właśnie to pierwsze takie wrażenie, jak ona się zachowuje, jak wygląda, czy ma sierść taką błyszczącą, czystą, czy jakaś posklejana, to wtedy wiadomo, że ma na przykład wszy. No.
Czy dziewczyna z Warszawy odnajduje się na wsi? Kto odpowiada na to pytanie?
Krótko. No ty chyba.
A ty, a ty potem dodasz, czy ja się odnajduję, czy wciąż się szukam. Ja się odnajduję na wsi, owszem, dobrze. I też nie uważam, żebym była jakąś taką typową warszawianką. Też nie do końca wiem, kto to jest typowy warszawiak, ale takie oburzenie często. Ty z Warszawy, z Warszawy? No ja nie mam w ogóle problemu z byciem na wsi. Dla mnie jest to miejsce, gdzie można się uspokoić, pobyć w naturze. Owszem, czasami może brakować gdzieś tam wyjścia, powiedzmy, do restauracji i tak dalej, natomiast na tym nie polega życie. I ja mieszkając w Warszawie też nie praktykuję tego jakoś super ciężko, często. Ja mam bardzo standardowy dzień, czyli odprowadzam córkę do przedszkola, pracuję, wracam, odbieram ją, siedzimy się, bawimy, więc czy to na wsi, czy to w Warszawie, to nie ma dla mnie większego problemu. I jeszcze jedną rzecz dodam, że kiedyś mieszkałam przez trzy lata na południu Niemiec w bardzo małym miasteczku, gdzie właściwie nie było nic, więc dla mnie życie poza Warszawą w zdecydowanie mniejszym, spokojniejszym miejscu to jest już jakby przepraktykowane. No i jeszcze jedna ciekawostka, że podczas kwarantanny siedziałam ponad dwa miesiące właśnie na wsi u rodziców i to miejsce kocham. To, to jest jedno z moich ulubionych miejsc na ziemi. To jest działka pod Warszawą, to jest niby niecała godzina drogi, natomiast tam jest już totalnie inne życie, inny świat, spokój, przyroda i taki Chill.
Dobrze. Z wioski zawsze można pojechać też na weekend do miasta i zaczerpnąć.
Tak. Czy w, pla- Czy w planach jest czwarte stado?
Nie ma. E, skupiam się teraz tylko na tych trzech i tego będę pilnował.
Czy Marta pomaga Ci przy krowach?
Pomaga. Pomagałaś e, sprzątać działkę z e, takich starych krzaków, e, jakieś tam patyki zbieraliśmy, takie różne rzeczy i też parę razy pomagałaś mi karmić krowy.
Tak, ja się żadnej pracy nie boję.
Dawaliśmy.
Agroturystyka. Jakie dasz dalsze plany w związku z nią planujesz? Może jakaś dłuższa relacja z prowadzonych prac?
Przede wszystkim ten dom, czekam na zezwolenie. Jak już będzie coś się tam działo, to wtedy zacznę e, nadal nagrywać to wszystko. Będę pokazywał e, każdy etap. A z takich inwestycji dodatkowych to będę chciał tam zrobić staw. Jakieś tak dwa trzy hektary, jeszcze nie wiem, zobaczę.
Czyli teraz Cię papierologia trochę wstrzymuje, tak? Bo już byś zaczął.
Tak, tak, no już przepisy, no.
Dobrze. Czy to prawda, że planujesz zakup psa pasterskiego? Będą vlogi odnośnie układania yy, odnośnie jego układania i pracy z krowami.
Będą vlogi na ten temat, tylko że e, psa dopiero będziemy szukać tego pasterskiego, jak już założymy rodzinę, będziemy mieli dom i wtedy będziemy mieli też więcej czasu, żeby się nim zajmować.
Tak, w pierwszej kolejności ja będę cisnęła o kundelka zwykłego przygarniętego, nad którym nie będzie trzeba jakoś super, mam nadzieję, pracować.
Dobrze. Dawaj dalej.
Może jakiś vlog na temat samej Piasecznej i jej tajemnic.
No to jest e, bardzo fajny pomysł, bo mamy piękną okolicę, która jest troszeczkę niedoceniana wśród turystów i myślę, że można by mm, ją bardziej rozpromować, dlatego pokażę, w jakim miejscu mieszkam i nagram o tym osobny odcinek. Tylko poczekamy troszkę, jak się zrobi lepsza pogoda, bo teraz jest wszystko zasypane śniegiem i, i nic nie widać.
Jak rozwija się hodowla Highlandów w Polsce? Jakie są obecnie w niej tendencje?
Na pewno coraz więcej osób jest przekonanych do tej rasy i odchodzą od tego stereotypu, że krowa powinna jak najszybciej urosnąć i dać jak najwięcej mięsa, bo więcej osób też chce lepszej jakości mięsa, które niestety musi być pozyskiwane w takich bardziej naturalnych warunkach i to zajmuje więcej czasu. A Highlandy właśnie takie są, że one rosną w naturalnych warunkach, tak na dworze i jedzą zdrowo, dają dobre mięso, dlatego też dużo osób chce, chce się tym zająć, żeby nawet tak dla samego siebie mieć coś dobrego, nie?
Jedzą zdrowo. Wysokiej wartości mięso.
Druga grupa to są osoby, które po prostu mają nieużytki, jakieś tereny, które jest ciężko wypasać, wykaszać, czy cokolwiek tam zrobić, a tu wystarczy je ogrodzić, wpuścić krowy, no i, i szkockie krowy i one tam zrobią porządek. Tak.
Jak wygląda z chorobami u tej rasy krów? Często chorują i czy y, to są drogie choroby w leczeniu, czy raczej są zdrowe?
No właśnie to jest jeden z większych plusów tej rasy, że ona jest bardzo odporna na, na choroby, na warunki atmosferyczne, zima im nie przeszkadza, nie potrzebują budynków.
Wystarczy im jakiś kawałek lasu albo, albo wiata, chociaż u mnie do tej wiaty to nie wchodziły nawet. Także to jest największy plus, że właśnie nie chorują i, i są odporne.
Czy planujesz zakup maszyn rolniczych?
Tak, mam stary ciągnik i on mi wystarcza w zupełności, bo od dwóch lat nim nie jeździłem i myślę, że jakby stał nowy, to też bym im nie jeździł za często. Ale planuję zakup włóki, która e, przyda mi się właśnie do równania pastwisk, e, żeby nie było kretowisk, żeby nie było, chociaż kretów tam nie ma za bardzo, ale na pewno e, ten obornik cały, który krowy zostawiają, to e, byłoby dobrze e, właśnie to wszystko równać na wiosnę chociaż.
Paweł, a masz jakieś zdjęcia, filmy z czasów, kiedy zaczynałeś hodowlę, pierwsze baśki, pierwsze pastwiska i jak to się u Ciebie zaczęło? Pozdrawiam. To jest ostatnie pytanie.
O, to by był fajny film, osobno, żeby o tym coś nagrać. Myślę, że, mm, że na pewno coś jest takiego z tych y, pierwszych lat. Szkoda, że nie nagrywałem wtedy filmów, bo to było ciekawe, jak miałem cztery krowy i...
A dużo robiłeś wtedy zdjęć? Jakieś byś znalazł?
No, tam gdzieś są te zdjęcia na pewno.
Ty taki młody, młodziaszek?
Poszukam. dziesięć lat temu. A teraz to co, stary?
No nie, no młody, jurny i...
<laughs> A, także na, nagram o tym, bo to będzie fajny film. W ogóle e, cała ta historia, jak zdecydowałem się na, na hodowlę zwierząt, na rolnictwo. No, poszukamy takich zdjęć. To wszystko, tak?
Mhm. I koniec pytań, możemy się całować. Teraz. Naprawdę już nie ma.
My się nie całujemy przecież.
Ale ja chcę.
No to na, na do widzenia cię pocałuję w policzek.
O kurde.